Wyjebało mnie z napletka, Bartek ruchał jak napletka. Bartek, lubię cię, nie zapomnę cię. Bartek, ty, ty ładny, lubisz A S M R, kiedy pizda mi się świeci. Ja siedziałem grzecznie w kukurydzy, kiedy Bartek, wujo mój, wujo, wujo, wujo Bartek, kiedy na trzy, cztery miesiące siedziałem, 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 siedziałem w domu, cztery miesiące wyjebało mnie pizda ogień, wyjebał mnie ogień, ten kombajny koszą, a ja się śmieję, siedzę sobie w kukurydzy, w kukurydzy siedzę i puszczam drona, drona puszczam i siedzę grzecznie w kukurydzy, a Bartek lubi, kiedy fokusem jeździ. Bartek, lubię cię, kiedy ci, kiedy zapierdolę laczka pod bramką. Bartek mnie widział, nie widział mnie, Bartek, kocham cię. Wyjebałem, wyjebał, wyjebałem się z gaci, posrałem wszystkie, wszystkie w, w, cele, wyjebałem się do rzeki, pojebałem się rzeką. Jesień, choinka, bzyko, ja pierdolę w choince, skarpetkę przez skarpetkę robi dziecko, wyjebał drona, wyjebał drona na Imielno, a tam ich nie było. Damian wyjebał ogień. Damian gonił mnie z siekierą i nie wychodzę, bo mnie Damian gonił z siekierą. Damianku, Damianku, spuszczone gacie miałeś i goniłeś mnie siekierą. Co najlepiej lubi Damian. Damian Maduń do mnie pisał, Maduń do mnie pisał, a, ci, a po, chciał mnie pobić i nie wychodzę z domu, bo śledziu chciał mnie pobić, śledziu chciał mnie pobić, śledziu chciał mnie pobić. Podjechał kiedyś pod mój dom, zapierdolił mi, zapierdolił mi dwie petardy. Myślałem, że to petardy, a to, a to burza była.